Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto czekoladowe z bananami. Potrzebować będziemy dwa jajka, szczyptę soli, pół szklanki mleka, dwie łyżki kakao, pół szklanki oleju, półtora szklanki mąki pszennej, trzy czwarte szklanki cukru, półtora łyżeczki proszku do pieczenia i w moim przypadku są to cztery banany. Banany ubrałam ze skóry i pokroiłam na pół. Szklanka o pojemności dwieście pięćdziesiąt. I teraz jajka z cukrem ubiję na puszystą masę. Masę jajeczną już mam ubitą. Dodaję pozostałe składniki. Dolewam mleko, olej, kakao, proszek do pieczenia i mąkę. I należy ciasto delikatnie mieszać. I ciasto przełożymy do formy. Formę dwadzieścia pięć centymetrów. Mam wyłożoną papierem do pieczenia i na wierzch ciasta ułożymy pokrojone banany. Ciasto będziemy piekli około czterdziestu pięciu minut w stu siedemdziesięciu stopniach. Tak, już składniki mam połączone o jednolitej konsystencji. Jeszcze może troszeczkę brzegi zbiorę. O. I teraz ciasto przekładam do formy. Jest to ekspresowe ciasto. Idealne do niedzielnej kawki, szybciutkie w wykonaniu. Tak. I teraz układamy banany. Banany ja sobie pokroiłam na pół i układam banany w tą stronę. O, troszeczkę mi się tutaj już złamał, ale to nie szkodzi.
I tak przygotowane ciasto czekoladowe z bananami dajemy do piekarnika na czterdzieści pięć minut w stu siedemdziesięciu stopniach, tak około. I tak oto ciasto czekoladowe z bananami mamy upieczone. Jest ono troszkę gorące. Zawsze powtarzam, że należy poczekać. O. Ukroimy kawałeczek. Możemy opruszyć cukrem pudrem albo polać lukrem. I tak oto wygląda ciasto czekoladowe z bananami.